Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie na porannym webinarium. Ja nazywam się Michał Stajniak i mam przyjemność prowadzenia dzisiaj z Państwem to szkolenie. Na początku prosiłbym o zapoznanie się z disclaimerem i za moment zaczynamy. Myślę, że możemy ruszać. Na rynkach no, widać taki lekki powiew optymizmu. No, wczoraj indeksy wzrosły naprawdę bardzo solidnie. Jeżeli chodzi o Nasdaq, no to wzrosty na kaszowym indeksie około trzy procent. Jeżeli chodzi o S and P pięćset, no to tutaj wsparcie przede wszystkim od tych mniejszych detalistów lub od tych detalistów, którzy celują w klientów powiedzmy z nieco wyższych klas, czyli Macy's, czyli sprzedaż tych droższych towarów, więc Dollar Tree, Dollar General i, i Macy's no, zwiększają swoje prognozy dotyczące sprzedaży, co pokazuje, że no, widać, że sytuacja nie jest najgorsza. Konsumenci teoretycznie wcale nie ograniczają swoich wydatków, co widać przede wszystkim w danych P K B za pierwszy kwartał. Oczywiście jest to drugi odczyt tych danych. Pierwszy był dosyć sporym zaskoczeniem, biorąc pod uwagę właśnie spadek P K B. Natomiast już podczas właśnie tego pierwszego odczytu widzieliśmy, że dane właśnie dotyczące konsumentów no, były naprawdę bardzo solidne, czyli wzrost był naprawdę całkiem spory, większy od oczekiwań. No i co, co, co ważniejsze, ten drugi odczyt pokazuje, że konsumenci mieli się jeszcze lepiej. Oczywiście, jeżeli popatrzymy sobie na ogólny, ogólną zmianę P K B, no to mamy jeszcze większy spadek, ale tak naprawdę to wynika z tych czynników prawdopodobnie jednorazowych. No, jednocześnie też no, nieciekawie wyglądały dane dotyczące zysków przedsiębiorstw. Oczywiście wszystkich przedsiębiorstw, nie tylko tych notowanych na giełdzie, no ale jeżeli konsumenci cały czas utrzymują się na wysokim poziomie, jeżeli chodzi o wydatki, no tutaj oczekiwany jest dosyć spory wzrost P K B w drugim kwartale, co również też mogliśmy usłyszeć w Minutes za, z tego majowego posiedzenia. Jeżeli chodzi o spółki, no to nie tylko właśnie te spółki detaliczne, ale właśnie Apple i Tesla, czyli no gwiazdy, jeżeli chodzi o spółki technologiczne, przodowały wczoraj we wzrostach na Nasdaqu. Warto też pod względem właśnie zachowania konsumentów powiedzieć o najnowszym badaniu New York Fedu, który, który, który jakby to badanie pokazuje, że konsumenci nie widzą przedłużenia tej bardzo wysokiej inflacji, oczekują, że będzie ona jedynie krótkotrwała, czyli gdzieś tam oczekiwania powiedzmy są na spadki cen paliw, spadki cen energii, no i nie widzą tej inflacji w długim terminie, czyli te oczekiwania inflacyjne są zakotwiczone na relatywnie niskim poziomie, czyli powiedzmy jeżeli chodzi o rentowności dziesięcioletnie czy, czy break-even, no to powiedzmy one są zakotwiczone w okolicach dwóch i pół do dwóch przecinek siedem procent, o ile tak wysoko, więc prawdopodobnie no tutaj się to zbyt wiele w najbliższym czasie nie zmieni. Oczywiście odkotwiczenie tych, tych oczekiwań no mogłoby oznaczać, że faktycznie Fed będzie musiał zdecydowanie, zdecydowanie mocniej działać i to mogłoby pogrążyć gospodarkę. Natomiast no, jak widać, te najnowsze informacje są całkiem, całkiem pozytywne, choć jednocześnie też mm, warto zwrócić uwagę, że w Chinach wcale lepiej się nie dzieje, więc cały czas no, trzeba stawiać ten znak zapytania nad tym, jak wpływ Chin będzie, jaki wpływ Chiny będą miały na cały świat. Tutaj akurat jeszcze nie zapisałem w prezentacji, natomiast warto zwrócić uwagę na dosyć mocnego funta. Funt odbija przede wszystkim ze względu na plany wydatkowe, plany wsparcia dla konsumentów w Wielkiej Brytanii na poziomie piętnastu miliardów funtów. Przede wszystkim Wielka Brytania chce wspomóc tych najmniej zarabiających, tych, którzy znaleźli się w najgorszej sytuacji w związku z wysoką inflacją, co ma podbudować oczekiwania konsumentów i oczywiście spowodować, że gospodarka się nie cofnie. Tutaj też jest wiele niepewności, jeżeli chodzi o instytucje, które wskazują, że raczej to wsparcie dla Wielkiej Brytanii, wsparcie dla konsumentów będzie miało tak naprawdę tylko krótkotrwały wpływ na gospodarkę i na oczekiwania. Natomiast no, trzeba zwrócić uwagę na to, skąd biorą się pieniądze. Te pieniądze biorą się z jednorazowego podatku na spółki, dotyczą, spółki energetyczne, przede wszystkim związane z ropą naftową, i trzeba zwrócić uwagę, jak rynek zareagował na takie, na takie informacje na Węgrzech. Wczoraj mieliśmy potężne spadki na giełdzie na Węgrzech. Na początku też mieliśmy cofnięcie się forinta, natomiast forint później się umocnił, natomiast no widać, że takie nakładanie jednorazowego podatku na nadmierne zyski no może się różnie odbić, jeżeli chodzi o długoterminowe oczekiwania dotyczące danego rynku, więc no Wielka Brytania też powinna zwrócić uwagę na to, jak to będzie, jak to będzie miało miejsce właśnie na Węgrzech i czy przypadkiem nie powinno tutaj Wielka Brytania zrewidować swoich planów. Jeżeli chodzi o dzisiejszy kalendarz, mamy inflację P C E, mamy indeks zaufania konsumentów z Uniwersytetu z Michigan wraz oczywiście z oczekiwaniami inflacyjnymi. Te oczekiwania inflacyjne coraz będą ważniejsze, jeżeli chodzi o ocenę perspektyw przede wszystkim dla giełdy. Jeżeli chodzi o rynki, no to oczywiście euro, dolar, U S D J P Y, G B P U S D, Nasdaq, S and P pięćset, ropa oraz złoto. I przechodzimy sobie już do naszej platformy. Zaczniemy sobie jak zwykle od kalendarza. Tutaj w tym kalendarzu oczywiście zbyt wiele nie ma, no ale mamy oczywiście inflację konsumencką w Stanach Zjednoczonych. Ten indeks, który jest śledzony przede, przede wszystkim przez rezerwę federalną. No i jeżeli popatrzymy sobie na tą inflację P C E, no to ona była w ostatnim czasie na dosyć wysokim poziomie sześć i sześć procent rok do roku. Natomiast no, przede wszystkim Fed patrzy się na inflację bazową, czyli tą, która jest pozbawiona cen energii i cen żywności. I tutaj pod tym względem, jak widać, oczekiwania są całkiem optymistyczne, czyli spadek tej inflacji, co by pokazywało, że ta presja inflacyjna już zaczyna nam odpuszczać. Oczywiście jest szansa tutaj na to, że jednak wcale nie będzie te, tego spadku i na nowo powołać amerykańskiego dolara do wzrostu i zasiać niepewność wśród inwestorów na Wall Street. Natomiast jeżeli będziemy mieli faktycznie spadek, te ostatnie trendy mogą być przedłużone, więc no, dzisiejsze dane będą bardzo, bardzo ważne i z tej perspektywy oczywiście też warto obserwować inflację miesięczną, ponieważ inflacja miesięczna no, pokazuje nam, czy te ceny rosną, w, czy te ceny rosną właśnie cały czas, czy jest to tylko i wyłącznie właśnie efekt niskiej bazy z zeszłego, z zeszłego roku. No i oczywiście dane dotyczące, dotyczące zaufania konsumentów z Uniwersytetu z Michigan, czyli no jak widać tutaj oczekiwania, oczekiwania są dosyć, wskazują na, na jakby utrzymanie tego niskiego poziomu, ponieważ oczywiście tutaj mamy tą wartość z poprzedniego miesiąca, tutaj mamy oczywiście wartość, która była opublikowana jako wstępne dane, więc widzę tutaj potencjał do tego, żeby ten końcowy indeks wypadł nieco lepiej. No i oczywiście oczekiwania inflacyjne tutaj jednoroczne cały czas na bardzo, bardzo wysokim poziomie. Fed wskazuje na to, że jednak ta inflacja powinna być nieco niżej, w okolicach cztery, cztery i pół. Natomiast oczekiwania pięcioletnie już wskazują nam na trzy procent, czyli no jakby widać, że te oczekiwania wcale nam nie rosną. Inflacja właśnie oceniana przez ten wskaźnik pięć lat na pięć lat no jest poniżej trzech procent, więc widać, że no wcale nie rosną te oczekiwania długoterminowe, więc oczywiście można powiedzieć, że rynek wszędzie, gdzie tylko może, szuka pozytywnych aspektów, więc wcale bym nie powiedział, że jest to już wygrana walka ze spadkami na giełdach, choć oczywiście tutaj też widać coraz większe zaangażowanie instytucji w kupowaniu akcji. My tymczasem przechodzimy sobie już do wykresów. Jak widać, ten euro-dolar, jeżeli chodzi o wczorajszego R G R-a, nam się tutaj nie udał. Mieliśmy wyraźne odbicie. No i tak naprawdę mamy przetestowanie tych poziomów, o których mówiłem wczoraj, czyli jeden zero siedemdziesiąt pięć i zbliżamy się tutaj do poziomu jeden zero osiem. Tutaj prawdopodobnie nastąpi jakiś sygnał podażowy. No widać, że jest to naprawdę bardzo silny opór po tym, jak wcześniej właśnie cena nam tutaj reagowała, więc potencjalnie właśnie na tym jeden zero osiem widziałbym jakieś perspektywy cofnięcia, prawdopodobnie tutaj przynajmniej w okolice poziomu jeden zero sześćdziesiąt osiem, sześćdziesiąt pięć. Prawdopodobnie ta cena może spaść właśnie w przyszłym tygodniu do tego poziomu. No i dzisiaj tak naprawdę, jeżeli inflacja w Stanach Zjednoczonych okaże się być taka sama jak w poprzednim miesiącu lub nawet wyższa, no to oczywiście te spadki mogą być dzisiaj zdecydowanie szybsze i silniejsze, więc tutaj z tej perspektywy oczywiście tą, ta inflacja będzie kluczowa. Natomiast jak widać, ten trend wzrostowy na euro-dolarze w ostatnim czasie jest naprawdę bardzo silny, więc możemy sobie tutaj szukać właśnie wyznaczenia takiej wzrostowej, wzrostowego kanału trendowego, więc jeżeli mielibyśmy szukać właśnie jakiegoś sygnału już wybicia, no to prawdopodobnie będzie to wybicie tego kanału, więc też możemy sobie właśnie zobaczyć tą największą korektę w trendzie, więc jeżeli mielibyśmy szukać większego spadku, czy właśnie miejsca, do którego mielibyśmy szukać spadku, to właśnie te okolice jeden zero sześćdziesiąt pięć. I teraz przechodzimy sobie do jena. Tutaj jeżeli chodzi o jena, jen cały czas umacnia się w stosunku do amerykańskiego dolara, więc tutaj też widzę tak naprawdę te perspektywy spadkowe powoli nam się zaczynają wyczerpywać. Jeżeli popatrzymy sobie na relacje do T-note'ów, no to oczywiście niemalże jeden do jednego, więc w momencie, kiedy T-note'y zaczną nam z pow-, z powrotem, z, z powrotem spadać, czyli rosnąć rentowności, wtedy prawdopodobnie też zakończy się ta fala umocnienia na, na japońskim jenie. Niemniej oczywiście tutaj cały czas możliwe dojście do tej silnej strefy wsparcia w okolicach poziomu sto dwadzieścia pięć, natomiast do tego oczywiście oczeki-, musimy oczekiwać z słabszej inflacji w Stanach Zjednoczonych i też brytyjski funt, tutaj też bardzo ciekawa i bardzo podobna sytuacja do tego, co dzieje się na eurodolarze, czyli doszliśmy do bardzo ważnego poziomu oporu. Mamy tutaj zniesienie dwadzieścia trzy i sześć dziesiątych całej tej fali spadkowej. Mamy strefę podażową związaną tutaj z lokalnymi dołkami z, z września dwa tysiące dwudziestego roku. No i dodatkowo mamy również średnią pięćdziesięciodniową, więc widać tutaj opór jest dosyć spory. Dodatkowo mamy też no, zakres tej największej korekty w trendzie, więc tutaj prawdopodobnie też może się pokazać coś podażowego. Niemniej te nastroje na brytyjskim funcie są w ostatnim czasie bardzo dobre właśnie ze względu na te, na te oczekiwania dotyczące wypłat tak naprawdę dla konsumentów, więc tutaj ten, te, te, te nastroje się nieco poprawiły dla brytyjskiego funta. Natomiast wydaje mi się, że no jednak w perspektywie najbliższej jest tutaj szansa na cofnięcie i myślę, że tutaj powinniśmy celować w okolice poziomu jeden dwadzieścia pięć i jeden dwadzieścia, dwadzieścia cztery osiemdziesiąt. Teraz przechodzimy sobie do indeksów. Na początku Nasdaq. Nasdaq bardzo ładnie nam się przebija przez dwa tysiące, dwanaście tysięcy punktów i następnie dwanaście tysięcy dwieście punktów. Natomiast jak widać, niestety napotyka na dosyć ważny opór przy tysiąc, przy dwanaście tysięcy trzysta pięćdziesiąt i zniesieniu dwadzieścia trzy i sześć dziesiątych tej tutaj fali spadkowej, więc no widać, że ta siła oczywiście jest bardzo duża. To odbicie wczoraj na kasowym indeksie miało, było na poziomie trzech procent, więc widać, że cały czas gdzieś ta siła jest. Oczywiście tutaj ta podaż wygląda całkiem optymistycznie, ten popyt tutaj wygląda całkiem optymistycznie. Natomiast widać, że no na razie nie jest to jakieś bardzo dynamiczne odbicie, jeżeli chodzi o kontynuację tych świec dziennych. Mamy oczywiście dzisiaj dopiero początek sesji europejskiej, więc jeżeli na sesji amerykańskiej na początku bardzo szybko przebijemy się przez te poziomy, będzie to oznaka tego, że w przyszłym tygodniu możemy szuka-, szykować się do właśnie testu bardzo te, tutaj tego najbliższego oporu przy zniesieniu trzydzieści osiem i dwie dziesiąte, gdzie znajdują się to lokalne dołki, czyli przy tej kluczowej strefie trzynaście tysięcy, trzynaście tysięcy trzysta trzydzieści punktów. Natomiast no jeżeli dzisiaj tak naprawdę nie uda się przebić tego poziomu, zamkniemy się poniżej w tym tygodniu, no to oczywiście z perspektywy tygodniowej będzie to wyglądało całkiem, całkiem nieźle. Natomiast jeżeli zakończymy powiedzmy dzisiaj, dzisiejszą sesję poniżej dwunastu tysięcy dwustu punktów, w okolicach dwunastu tysięcy stu punktów, no to ta świeca wzrostowa nie będzie zachęcała. Niemniej oczywiście no, jesteśmy po trzech tygodniach, kiedy no, te spadki są nieco wyciągane, więc no, perspektywa na to, że będzie przedłużona właśnie taka konsolidacja rośnie. Natomiast no, dla mnie cały czas przebicie właśnie tej strefy oporowej jest kluczowe, żebyśmy mogli właśnie w przyszłym tygodniu ewentualnie przetestować wyższe poziomy, więc ja bym jeszcze nie powiedział, żeby, żeby to był właśnie ten moment na odbicie. Natomiast oczywiście jeżeli nastąpi właśnie to wybicie tego poziomu, będzie to oznaczało, że rynek szykuje się na te wyższe poziomy. Podobna sytuacja na S and P pięćset, tutaj też nie przebiliśmy się przez ważny, ważny opór, czyli cztery tysiące sto punktów. Jeżeli przebijemy się dzisiaj przez ten poziom, jak widać cały czas nie została przebita ta bardzo mała luka bessy, ale ta luka bessy jest, jak widać, bardzo ważna dla rynku, więc jeżeli wyjdziemy powyżej tego poziomu, tutaj naprawdę będzie bardzo optymistycznie. Widzimy, przebijemy się przez tą spadkową linię trendu i będziemy celować w przyszłym tygodniu nawet na cztery tysiące trzysta punktów. I teraz przechodzimy sobie do surowców. Zaczniemy sobie od złota. Złoto testuje nam wzrostową, dolne ograniczenie wzrostowego kanału trendowego. Mamy cały czas też utrzymanie średniej pięćdziesięciookresowej, więc no tutaj pod, pod tym względem cały czas jest całkiem optymistycznie, w szczególności, że euro-dolar pozostaje bardzo wysoko, więc nawet jeżeli weźmiemy sobie tutaj mniejszy okres, to ta dywergencja jest dosyć spora. Na T-Notach też ta dywergencja jest, natomiast no oczywiście to ostatnie, to ostatnie umocnienie się rentowności też stawia znak zapytania, czy te wzrosty na złocie mogą być kontynuowane. Natomiast no jeżeli złoto, złoto przebije się nam tutaj przez tą, przez te ważne poziomy wsparcia, no to prawdopodobnie uda się odbić od tysiąca ośmiuset trzydziestu dolarów za jedną uncję. Jeżeli to wsparcie oczywiście by padło, no to ponownie niestety ruszamy do tysiąca ośmiuset dolarów za jedną uncję. I teraz ropa naftowa. Ropa naftowa no wybiła nam się do góry, więc tutaj oczywiście nie miałem racji, jeżeli chodzi o to, co dzieje się na rynku ropy naftowej. Natomiast utrzymany jest cały czas opór na poziomie stu piętnastu dolarów, więc wydaje mi się, że to już powinny być maksymalne poziomy, w szczególności, że poprawia nam się nastrój. Z tym lepszym nastrojem no, też wiążą się oczekiwania dotyczące niższych cen na rynku ropy naftowej. Tak naprawdę, jeżeli chodzi o perspektywy podażowe, no to nie wygląda to jakoś bardzo, bardzo źle, w szczególności, że OPEC cały czas utrzymuje całkiem wyraźną ilość ropy naftowej, która może być przywrócona na rynek, w szczególności ze strony trzech krajów, czyli Arabii Saudyjskiej, Zjednoczonych Emiratów oraz Iraku. Więc potencjalnie widziałbym dzisiaj cofnięcie do stu dwunastu dolarów, ale nie wykluczam dzisiaj też przetestowania jeszcze raz stu piętnastu dolarów za jedną uncję. Tak czy inaczej wydaje mi się, że ropa jest już powoli, powoli wykupiona, choć oczywiście no tutaj widać, że wczoraj mieliśmy naprawdę potężny popyt i wybicie tego, tego, tego ważnego poziomu podaży, więc no rynek, rynek ma jednak troszkę inne zdanie niż ja, więc zobaczymy, czy faktycznie jest to już taki, można powiedzieć, łabędzi śpiew, czy jednak ruszamy z powrotem na jakieś wyższe poziomy. Wydaje mi się, że ropa nie jest już zbytnio atrakcyjna, biorąc pod uwagę obecne poziomy i perspektywy fundamentalne. Wydaje mi się, że jednak powinniśmy się znajdować zdecydowanie niżej, więc dzisiaj oczekiwałbym stu dwunastu, stu trzynastu dolarów, w przyszłym tygodniu z powrotem stu dziesięciu dolarów za jedną baryłkę i następnie zobaczymy, jak będą nam się klarowały perspektywy, jeżeli chodzi o produkcję ropy w OPEC-u, bo oczywiście mamy końcówkę miesiąca. Ja Państwu bardzo serdecznie dziękuję za udział w dzisiejszym szkoleniu. Życzę miłego weekendu i zapraszam w poniedziałek na siódmą pięćdziesiąt ponownie ze mną webinarium, więc trochę więcej porozmawiamy sobie o surowców, ale również o kryptowalutach. Dziękuję jeszcze raz oraz do usłyszenia.